Siemaneczko, z tej strony Kimo, a to kolejny odcinek z Team Fortressa z Pogadanek. Dawno nie było odcinka tego typu i właśnie do was wracam. Powodem tego jest oczywiście update do Team Fortressa po ponad miesięcznej, prawie dwumiesięcznej przerwie od aktualizacji i prawie braku słowa od Valve otrzymaliśmy aktualizację, która w sumie to według mnie za dużo nic nie dodaje. W większości to są znowu jakieś kolejne fiksy i bardziej udogodnienia dla jakichś twórców czegoś, na przykład na warsztat albo coś w tym rodzaju. Dla przeciętnej osoby to za dużo raczej nic nie wprowadza. Ale dostaliśmy jakiś czas temu, bo dokładnie 9 lutego, pewien wpis na blogu, o którym jeszcze nie nagrywałem. Dużo osób o tym mówiło i moje obawy, moje przemyślenia oczywiście się sprawdziły. Widzicie, ja się jakoś na nic nie nastawiałem i teraz nie jestem jakoś bardzo rozczarowany. Tak coś myślałem, że to będzie zwykła aktualizacja taka jak Halloween albo Smithmas. <laughs> Od samego początku, kiedy wyszedł ten blog, stwierdziłem, że podejrzewam, że to będzie aktualizacja typu Scream Fortress albo Smithmas, bo wątpię, żeby Valve jakkolwiek dodało jakiś major update. Wiele osób się podjarało, zaczęło snuć teorie, co by mogli dodać, heavy update, inne takie rzeczy. No i właśnie po jakimś czasie, chyba po tygodniu czy po 2 tygodniach, Valve <laughs> zmieniło bloga, zedytowało to i zamiast full-sized update dodali holiday sized update, co bardzo podzieliło społeczność i wręcz trochę zasmuciło i dalej jest część osób, która ma nadzieję, że może to będzie początek czegoś, że może od tego update'u się zacznie, a potem znowu zaczną jakieś update'y większe robić. Jednak mi się wydaje, że jednak zostaną przy tym, co jest i póki co będą update'ować i dodawać content typu nowe czapki, nowe warpainty, ewentualne nowe mapy. Może po jakimś czasie się to zmieni, kiedy Valve zmieni swoją politykę, ale w to przynajmniej póki co wątpię. Także to było na tyle chyba, co bym chciał w odcinku przekazać. Chciałbym jeszcze ewentualnie tutaj dodać, że będę robić z Rexisem serwer do Team Fortressa, także wyczekujcie, może się uda, może będzie fajnie i tak dalej, sobie wszystko ogarniemy, zobaczymy. Zapraszam, bo zakończyliśmy już serwer w Minecrafcie, a teraz będziemy robić właśnie serwer do Team Fortressa specjalnie dla Was. Też moja aktywność po części powiedzmy mogła z tego by wynikać, że był serwer w Minecrafcie, musiałem trochę tam robić, no jeszcze Sons of the Forest wyszło, teraz były odcinki z tego, matura, no i plus mi się nie chciało, bo w ogóle teraz strasznie dużo youtuberów, jeśli chodzi o Team Fortressa, przestało po prostu nagrywać i sam widuję to, że Ta regularność, jeśli chodzi o youtuberów Team Fortressowych, znacznie zmalała i naprawdę bardzo mało osób aktualnie nagrywa Team Fortressa tak w miarę regularnie, żeby coś dodawać. Po części mi się wydaje, że to jest dobre, bo przynajmniej jest mniej takiego trochę shitpostingu, a z drugiej strony trochę mniejsza mam wrażenie, że ta polska społeczność jest w ostatnim czasie przez to. A wy co myślicie na ten temat? Dajcie znać w komentarzu, czy to dobrze, że mniej osób teraz nagrywa regularnie odcinki, czy lepiej by było, jakby właśnie nagrywali je częściej, nawet wręcz shitpostowali, jakieś casuale zwykłe takie nagrywali. Co myślicie? Napiszcie w komentarzu. A to było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że się podobał. Komentujcie, subskrybujcie i na razie cześć!